Jeśli ktoś z Was jest na etapie poszukiwania żony, powinien był przyjść właśnie tutaj. tysiąc pięćset kobiet w każdym wieku w jednym miejscu. Ale jeżeli nie jesteście motywowani faktem zbliżającego się małżeństwa, zobaczcie po prostu, jak w praktyce wygląda kobieca solidarność.
tysiąc pięćset biegaczy i to tylko kobiet. Bieg kobiet od samego początku cieszy się ogromnym zainteresowaniem. W tamtym roku limit pięciuset miejsc został wyczerpany bardzo szybko. W tym dystans znowu nie zatrzymał żadnej z nich. Armii różowych koszulek biegnących po centrum królewskiego miasta nie dało się nie zauważyć.
Panie chcą biegać, biegać w swoim towarzystwie i dlatego właśnie organizujemy ten bieg. Ten bieg to jest też odpowiedź na to, że w biegach długodystansowych frekwencja kobiet jest niższa niż frekwencja mężczyzn, a zależy nam na tym, żeby panie małymi kroczkami od tych mniejszych imprez dochodziły do tych największych.
Frekwencja kobiet w tym przypadku na pewno nie zawiodła, wsparcie tym bardziej.
Przed kowidem udało mi się biegać pięć kilometrów poniżej trzydziestu minut i potem już nigdy. I dzisiaj znowu udało się. Te dziewczyny biegają tak szybko, że nakręcają.
No i zostałam zapisana, chociaż nie biegam.
Ale, ale przebiegła pani?
Pewnie, ja dużo chodzę.
Kibice byli cudowni, fajnie było w grupie kobiet biec, naprawdę cudownie.
Właśnie taki był zamysł biegu, by dobrze się biegło w grupie kobiet. Nieważne, czy dystans pokonało się jako pierwsza, czy ostatnia. Zwycięski wynik to siedemnaście minut i osiemnaście sekund, a przegranych nie było.
Cudowna organizacja, naprawdę bardzo podziwiamy, to prawdziwa przyjemność było wziąć udział.
Wspaniała atmosfera, polecamy wszystkim paniom.
Chcemy pokazywać, że kobiety mają siłę, że kobiety działające wspólnie, razem, to jest ogromna siła, pasja i determinacja.
Słuchajcie, siła kobiet siłą kobiet, ale trzeba być bardzo wytrzymałym, żeby przebiec pięć kilometrów w samo południe. Do zobaczenia za rok. Jagoda Łuszczek, U J T V.